Witam Państwa, jesteśmy w salonie Dwa Kółka w Nakle nad Notecią, 30 km od Bydgoszczy. Nasz salon jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, kłady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Zapraszamy do naszego sklepu internetowego www.salon2kolka.pl i przypominamy, że wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj oraz robimy sprzedaż ratalną przez telefon. Proszę Państwa, dzisiaj prezentujemy Państwu motorower z nowej dostawy z firmy Barton, motorower o nazwie Barton Sprint RS. Występuje on w dwóch kolorach. Tutaj prezentujemy wersję czarno-czerwoną. Jest to odpowiednik Junaka 901, który występuje, który jest proponowany przez firmę Almot, jednakże ma troszeczkę inny design. Zaraz zapytają Państwo, czym się różni Junak, czym się różni Barton RS od Bartona zwykłego. Różnice są naprawdę bardzo małe, jest to po prostu troszeczkę inne malowanie, troszeczkę inny bagażnik mamy i to jest w zasadzie wszystko, co odróżnia Bartona RS-a od zwykłego Bartona. Barton Sport RS to typowy motorower, pojemność 49 cm3, czterosuwowy jednocylindrowy silnik, moc około 3,3 konia mechanicznego przy 8000 obrotu. Rozruch mamy i elektryczny, i nożny, skrzynia biegów manualna czterostopniowa. Jest to dość duży motorower, długość 2070, wysokość 1095, szerokość 745. Waga 96 kg, dopuszczalne obciążenie na dwie osoby 150 kg. Przednia felga 18, opona 18 na 2,75, tylna felga również 18, z tym że opona troszkę szersza 3,0. Hamulce z przodu tarczowy hydrauliczny, z tyłu bębnowy mechaniczny. Zbiornik paliwa 10 litrów, gwarancja 2 lata i spalanie producent podaje około 1,5 litra na 100 km. Barton RS, tak jak powiedziałem, proponowany jest w dwóch kolorach, w wersji czarno-czerwonej i w wersji czarno-zielonej, którą będziemy Państwu później pokazywać. To by było na tyle. Zapraszam do naszego sklepu internetowego www.salon2kolka.pl. Zapraszam również na nasz kanał na YouTubie, na nasz profil na Facebooku oraz na nasz Instagram. Tam zamieszczamy filmy i zdjęcia z produktami, które Państwu proponujemy. I proszę pamiętać, www.salon2kolka.pl. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.